Cześć, ja jest, cześć, ja jestem Kamil, to jest drugi odcinek z serii Zagrajmy w Tomb Raider. No cóż, to lecimy dalej. Nie, co mieliśmy zrobić? Czy tutaj nie pokazuje? Nie pokazuje, dobra.
Halo? Halo? Jest tam ktoś?
Nie ma. No dobra. Mamy tutaj iść, no ale ja tam nie idę. No z tego co pamiętam, to, to gdzieś tutaj były skarby. Czyli nie skarby, tylko... Albo dobra, wejdźmy tu. Ogólnie to... Yy, jestem... Jezu, te drzwi. Yy, jestem trochę chory. Także możliwe, że nie będę się odzywał tak często.
Chyba da się tędy przejść. O, cholera!
Gdy gra ma jakiś problem z F P S-ami. Nawet na konsoli.
Co to za symbole?
Bo wiecie, bo... No bo coś niby czytałem, że
O, co ja wyprawiam?
ta część działa w trzydziestu, no a następne części, czyli Rise of Tomb Raider oraz Shadow of Tomb Raider działają już w sześćdziesięciu.
O Boże, przecież to szaleństwo.
No ja nie wiem, bo ja nie grałem jeszcze w tamte części.
Ta tradycyjna maska No przedstawia pełną nienawiści kobietę w przebraniu demona.
Ona mi strasznie... Ta maska mi przypomina Ghost of Tsushima. No takie maski były podobne.
Muszę czymś to podważyć.
Właśnie, potrzebujemy pewnego...
O nie.
Ja pierdzielę, co to jest? Kurde, dopiero trzy minuty minęły. Czekam. Okej. Wciskaj wielokrotnie isk, aby wyważyć. Okej.
O, no dobrze.
Okay. Dobra.
Sam?
Jesteśmy na południowym zachodzie. Będą musieli iść ścieżką. Czeka ich trochę wspinaczki.
Słyszałaś?
Słyszałam.
Palimy ognisko. Wypatruj dymu.
Jesteśmy w drodze.
Okej.
Laro!
O kurde.
Dzięki Bogu. Niespodzianka! Wszystko gra, to jeden z naszych.
Wybacz, jeśli cię przestraszyłem. To miejsce każdego czyni nieco nerwowym. Rozmawialiśmy z twoją załogą. Są już w drodze.
Zobacz, opatrzył mi stopę.
O, tyle mogłem zrobić. Gdzie moje maniery? Przepraszam, nazywam się Matias. Jestem nauczycielem.
Obawiam się, że niezbyt mi służy to życie na wyspie.
Słonko, wyglądasz na wykończoną. Usiądź sobie.
Tak.
Sam właśnie opowiadała mi o Słonecznej Królowej.
Tak, o Himiko.
Opowiesz mi więcej? Zaciekawiło mnie to.
Może trudno w to uwierzyć, ale kilka tysięcy lat temu królowa Himiko rządziła niemalże całą Japonią.
Ech. Uwielbia opowiadać tę historię.
Himiko była piękna, tajemnicza, ale także bezwzględna i potężna. Legenda głosi, że miała szamańskie moce.
I tutaj zwykle tracę zainteresowanie.
Cóż, w mitach zawsze tkwi ziarno prawdy.
Władała samurajskimi wojownikami, wspaniałą burzową gwardią. Ujeżdżali pod muchy wiatru i obracali w perzynę każdego na swej drodze. Mówi się, że słońce wstawało na skinienie Himiko, a ona władała wszystkim, na co padły jego promienie. Od gór aż po morze.
I co było dalej?
Sam? Matias? Sam! Sam! Szlak! Nie! Sam!
Nie. To jest ta przesrana... Nie lubię tego. Nie lubię tego. Jak będzie... Jak będzie grę ścinało, to przepraszam, ale... Mam problem z nagrywarką.
Tutaj! Reyes!
Znalazłam Larę! Puszczaj.
Dobrze cię widzieć, ptaszyno.
Ech, cieszę się, że was widzę. Sam jest z wami?
Była z tobą.
Była tutaj z tym człowiekiem, Matiasem, ale zemdlałam. Kiedy się ocknęłam, już jej nie było.
I po co się wam było szwendać, co?
Musimy ich znaleźć.
Zaraz, zaraz, a co z Rothem?
No dobra, rozdzielmy się. Jedno z nas pójdzie z Larą na spotkanie z Rothem, reszta się rozproszy i poszuka sam.
Ja z nią pójdę.
Nie, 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 lepiej ja.
Umiesz się tym posługiwać?
Dawno nie strzelałem, ale pamięć powoli mi wraca.
Dostańcie się do Rotha. My znajdziemy sami tego Matiasa.
A dasz radę?
Tak, muszę tylko chwilę odpocząć, dzięki.
Ty, ty zaczekaj tutaj, a ja... <clears throat> Ja sprawdzę drogę.
Okej.
Nie tak źle.
Dobra. Dokoń Whitmana. E, zobaczymy, czy... Aha, nie widzę, że nie mamy żadnego ulepszenia. Dobra. Tam jest sobie zapiszemy. Zobaczcie, jak, jak to podpalimy. Mamy części. Mamy surowce, to dostajemy surowce. Aha. Mamy za słaby czekan.
Laro! Tutaj! Znalazłem coś!
Już mi się to nie podoba.
Idź pod górę! I wypatruj dużej bramy!
Kurde, zapomniałem o tych wilkach.
Są fascynujące.
Widziałam już coś takiego.
Tak?
Mają znaczenie rytualne.
Obraz kobiety jest szczególnie ciekawy.
Wygląda na wykonany dość niedawno.
Pewnie malowidło wyspiarzy. Sądząc po wrakach statków, można przypuszczać, że byli rozbitkami jak my. <laughs> Niewiarygodne.
Tak, mam nadzieję, że my nie zamienimy się w morderców.
Zajmij się tą drugą korbą.
Nie ma uchwytu.
Razem!
Szlak. Zaraz się rozsypie. Muszę znaleźć coś wytrzymalszego.
Tu musi być coś, czego moglibyśmy użyć. Niesamowite.
Zbierz surowca, aby ulepszyć czekan. Dobra.
Hmm, słoneczna symbolika. Czyżby jakiś kult słońca?
O, słaby czekan.
Zadziała. Potrzebuję tylko trochę więcej.
Amaterasu? Możliwe, możliwe.
Tu jest jelonek, ale... Jelonka nie chcę zabijać.
Rozumiem, dlaczego rozbitkowie zaczęli czcić starojapońską boginię słońca.
Co ja mam zrobić?
Ciekawe. Bardzo ciekawe.
Sio! Jeszcze troszeczkę.
Odejdź.
Dobra, to powinno wystarczyć.
Dobra, mamy na...
Zobaczmy, czy teraz mogę naprawić czekan.
Mamy na ulepszenie czekana, zarąbiście. Jak to niebezpieczny?
Za pomocą zebranych surowców ulepszaj sprzęt i broń w menu sprzętu. No i okej, wzmocniliśmy czekan. No i co ciekawe, no i co ciekawe, ten czekan ma tylko jedno ulepszenie. I mamy czekan na sto procent.
Udało się, Laro? Spróbujemy?
Do dzieła, doktorze.
Na twój znak. Ta kobieca postać na bramie. Biorąc pod uwagę wiek symboli, to może być Słoneczna Królowa.
Himiko? Czy nie nasłuchał się pan zbyt wielu opowieści sam?
Cóż, nie ma wątpliwości, że Himiko posiadała pewną moc. Niektórzy twierdzą, że wręcz szamańską, moc żywiołów.
Kiedy kobieta włada taką mocą, prędzej czy później ktoś nazwie ją czarownicą.
Nie powinniśmy wykluczać żadnej możliwości, nawet z pozoru irracjonalnej. Wciąż mało wiemy o naszym świecie.
Brzmi pan jak mój ojciec.
To może być niesamowita historia, Laro.
Nie, jeśli nikt jej nie opowie.
Niesamowite. To jest Himiko.
Ale spójrz. Misa, świece. Dlaczego ktoś cały czas oddaje jej cześć?
Ta wyspa musiała kiedyś należeć do Yamatai. Miałaś rację, Laro.
Zaginione królestwo.
To jak znaleźć Atlantydę.
Tylko że realny, doktorze, to nie jest żadna mityczna kraina.
Wiem, stoimy na kopalni złota.
Chodźcie, szybko. Wasi przyjaciele są ranni.
Tak, pewnie z ich powodu.
Cofnij się.
Nie możemy im ufać. Ma pan pistolet.
Nie chcę żadnych kłopotów. Pójdziemy, ale nalegam, byście zabrali nas do swojego przywódcy.
Nie. Co pan robi?
Bądź cicho.
Nie!
Zajmę się tym.
Nie!
Nie, proszę, proszę!
Nie! Zostaw!
Nie walcz z nimi, Laro. Rób co każą.
Дай мне пистолет. Иди. Пошла.
Kim wy jesteście? Czego od nas chcecie?
Тихо! А, Лара! Начнут вас бухать, мочи их!
Ach, nie róbcie im krzywdy, proszę!
Тихо! Я сказал! А ты ведь хорошенькая, да? Напоминаешь мою сестру. Puszczaj ją! Puszczaj ją! Lara, uciekaj!
Nie!
Окружить их! Окружить! Только попробуй рыпнуть. Мочите их!
Ja mam coś zrobić?
Ej, przyprowadzić więźnia!
Tylko cicho.
Zrobi się!
Если эти не захотят сидеть тихо, вали всех!
No dobra, muszę się schować.
Macie coś? Nie mogę ich znaleźć! Szukaj dalej!
Там, вон еще!
Boże.
Jeden złapał się w sidła! Mają w sobie ducha walki. Większość trzeba będzie zabić. Przydaliby się nogi. Dziewczyna zniknęła! Wypatrujcie jej! Dobra!
Bo znowu jakieś dymy są.
Widzisz coś? Eee, nic. Tutaj czysto! Idziemy pod górę!
Че, думаешь, спрячешься, кукла? От меня не уйдешь. Эй, ты! Выходи давай! Лучше не зли меня. Я всех сюда.
Она тоже была порядочной стервой.
Przebieg. Kurde. Dobra. Zasłużył sobie.
O
Boże.
No i dobra, mamy pistolet samopowtarzalny.
Cofnij się, bo będę strzelał! Zdejmijcie go! O!
Mam następnego! Zeszła tam!
Jeszcze jest? Nie wiem! Obca! Wyłaź! Nie masz dokąd uciec! Cholera! Ma broń!
Kurde.
Zostawcie mnie w spokoju!
Podejdźmy z innej strony.
Łe, to przecież był headshot. No dobra.
Znalazłeś coś? Jeszcze nie.
Dobra, szybko spierdzielamy.
Tam! Zabić ją! Wykurzyć ją ogniem! Umrzesz tam! Nikogo nie słyszę. Jak myślisz? Pewnie nie żyje. Hej! Hej, znalazłeś kogoś!
Ciche zabijanie. Okej, łuk. Okej. Okay. Jezu, myślałem, że nie trafiłem. Łe.
Dobra.
Zobaczmy, co on tam ma. Portfel, rozładowany telefon. Nic nowego.
Co teraz? Znowu jakiś tankowiec?
Nie, wygląda na jakiś okręt badawczy.
No to wpadnie nam coś ciekawego.
Niedługo się dowiemy.
Pomocy! Jestem pod ostrzałem! Co tam się dzieje? Wszystko w porządku? Zabić ją! Cholera, niezłe oko.
Dobra, idź dalej w górę, żeby spotkać się z Roszem, dobra. Z Rotem. Rosz to był w Wiedźminie.
Laro, jesteś tam?
Tak.
Widzę dym unoszący się nad ruinami. Nic ci nie jest?
O Boże, Roth, mam kłopoty. Oni wszystkich zabijają.
Co? Kto?
Ludzie. Nie wiem dlaczego. Musiałam kilku zabić. Nie miałam wyboru.
To na pewno nie było łatwe.
To straszne, ale właśnie było.
No nie było.
Roth, musisz ostrzec innych.
Teraz się o nich nie martw. Po prostu zrób wszystko, co w twojej mocy, żeby się do mnie dostać, Laro.
Spróbuję.
Wiecie co, ja bym chciał znaleźć jakieś ognisko, bo bym chciał zakończyć odcinek. Chociaż nie wiem, czy są tu autosave'y. Przynajmniej wydaje, wydaje mi się, że są. No bo... No bo nie ma szans, że... Że w takiej grze nie może być czegoś takiego jak... No dobra, nie wiem.
Z koszmarami jest tak, że prędzej czy później można się obudzić. Ale w tym miejscu nie ma przebudzenia. Co oznacza, że naprawdę tu jestem. Naprawdę robię te wszystkie rzeczy. Nie. Nie myśl o tym, Laro. Nie teraz. To w niczym nie pomoże. Nie wiem, co się stało z resztą załogi. Mam nadzieję, że wszystko z nimi w porządku. Musi być. Musi być. Nie wiem, co się tutaj do cholery dzieje, ale najważniejsze jest, by Roth znalazł sposób, żeby zabrać nas wszystkich do domu.
Odblokowano szybką podróż. Skorzy- korzystaj z szybkiej podróży pomiędzy obozami, żeby eksplorować odwiedzone wcześniej obszary i zbierać nieodkryte dotąd przedmioty. Okej. No ale tego nie będę korzystał. E, dobra, to myślę, że możemy e, skończyć. E, no przepraszam, że tak, że krótko, ale no cóż. Także mam nadzieję, że się wam podobało. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku z Tomb Raider.